14 podpunkt, najpierw podpunkt A. Obwód trójkąta prostokątnego jest równy 30 cm. Jego najdłuższy bok ma długość 13. Oblicz długości pozostałych boków tego trójkąta. Rysunek, chociaż chyba akurat w tym zadaniu nie jest on tutaj konieczny. X, Y i przeciwprostokątna 13. Obwód, czyli x plus y plus 13 jest równy 30, czyli x plus y jest równe 17. No i oczywiście, ponieważ to jest trójkąt prostokątny, to twierdzenie Pitagorasa x kwadrat plus y kwadrat równa się 13 do kwadratu. Wyznaczę z tego jedną z przyprostokątnych, na przykład x, 17 odjąć y. Tu w założeniu, w zadaniu mam, że x, y to są długości boków, czyli muszą być większe od zera. To z tego wynika, że 17 minus y musi być większe od zera, czyli y musi też być mniejsze od 17. To tak z założeń. Oprócz tego, że większe od zera, to jeszcze mniejsze od 17. I to podstawiam do tego twierdzenia Pitagorasa, czyli 17 odjąć y do kwadratu plus y do kwadratu to jest 169. 17 do kwadratu to jest 289, odjąć 34y plus y kwadrat plus jeszcze raz y kwadrat, odjąć 169. Przenoszę na drugą stronę, ponieważ już wiem, że to jest równanie kwadratowe. 2y kwadrat odjąć 34y plus 289 odjąć 169, czyli 120. I żeby sobie ułatwić, podzielę przez 2, czyli delta jest 17 do kwadratu odjąć 4 razy a i razy c, 240, czyli 49 i pierwiastek jest 7, czyli y minus b plus minus pierwiastek z delty przez 2a, czyli 24 przez 2 to jest 12, pasuje, i 10 przez 2 jest 5, też pasuje. Ale jeżeli podstawię teraz do tego, czyli 17 minus y, No to do tego y wtedy mam x równego 5, a do tego y mam x równego 12, co oznacza, że mam tak naprawdę jeden trójkąt o bokach 5, 12 i 13. Oblicz długości pozostałych boków tego trójkąta, czyli przyprostokątne, czyli pozostałe boki tego trójkąta mają długość 5 cm i 12 cm. Mimo że wyszły dwa wyniki, to tak naprawdę jest to jeden i ten sam trójkąt. Podpunkt B. Przeciwprostokątna trójkąta prostokątnego ma długość 2. Długość jednej z przyprostokątnych jest średnią arytmetyczną długości przeciwprostokątnej i drugiej przyprostokątnej. No to jeżeli tu oznaczę x, a tu na przykład y, to jedna przyprostokątna jest średnią arytmetyczną przeciwprostokątnej i drugiej przyprostokątnej. Średnia arytmetyczna, czyli suma podzielona przez liczbę wyrazów, czyli w tym przypadku przez 2. Oczywiście też założeń x, y większe od 0. Czyli y równa się 1 plus x przez 2. No i mam jedną niewiadomą, czyli mogę znowu jedno równanie ułożyć i oczywiście jest to znowu twierdzenie Pitagorasa, czyli x kwadrat plus y kwadrat równa się 2 do kwadratu, czyli x kwadrat plus i zamiast y 1 plus x przez 2 do kwadratu równa się 4. 2 razy x przez 2, czyli x plus x kwadrat przez 4 odjąć 4 równa się 0. No i tym razem pomnożę to razy 4, żeby się ułamków pozbyć. 4x kwadrat plus 4 plus 4x plus x kwadrat odjąć 16, czyli 5x kwadrat plus 4x odjąć 12 równe 0. Delta 16 odjąć 4 razy 5 i razy minus 12, czyli plus 240, 256, pierwiastek z delty jest 16, czyli x minus b plus minus pierwiastek z delty przez 2a, 16, 12 przez 10 to jest 1,2, no i minus 2, które nie spełnia warunków zadania.
No to tego x teraz podstawiam tutaj do wzoru, żeby wyliczyć y. Y równa się 1 plus 1,2 przez 2. To jest 0,6, czyli 1,6. Czyli obwód równa się przeciwprostokątna plus jedna przyprostokątna plus druga przyprostokątna, czyli 4,8 cm.